Polacy zarażeni koronawirusem coraz częściej opuszczają szpitale. W końcu pojawiły się dobre wiadomości w sprawie koronawirusa w kraju. Polacy walczą z epidemią koronawirusa. Ministerstwo Zdrowia nieustannie przekazuje najświeższe dane w sprawie liczby zarażonych, a także osób, które zmarły będąc zarażone wirusem. Dziś pojawiły się ważne wiadomości, które informują o tym, że coraz więcej pacjentów opuszcza szpitale. Polacy dawno nie słyszeli tak dobrych informacji. Polacy zarażeni koronawirusem coraz częściej opuszczają szpitale. Informacją, która wzbudziła wielką radość, była wiadomość, że pacjent zero opuścił szpital w Zielonej Górze. Pan Mieczysław Opałka był pierwszą osobą, u której został wykryty koronawirus. Po osiemnastu dniach hospitalizacji mężczyzna został wypisany do domu, o czym dowiedzieli się Polacy w zeszłym tygodniu. Okazuje się, że podobnych wiadomości o pacjentach, którzy zostają wypisani do domów, jest więcej. Jednak informacje o wciąż pojawiających się nowych zarażeniach przysłaniają te dobre wiadomości. Ozdrowiali pacjenci wychodzą ze szpitali na terenie całego kraju. Dalszy ciąg tekstu pod galerią. Ozdrowiali Polacy, jak wygląda ich życie po hospitalizacji? W Szczecinie mężczyzna został wypuszczony do domu po trzech tygodniach pobytu w szpitalu. Po opuszczeniu placówki mężczyzna zobligowany jest do dwutygodniowej kwarantanny, po której ponownie zostanie przeprowadzony test na koronawirusa. W zależności od jego wyniku wprowadzone będą rozwiązania co do dalszego postępowania. Dobre wieści napływają też z województwa lubelskiego, gdzie wyleczonych jest pięć osób. W czwartek w szpitalu w Łańcucie zostało wypisane małżeństwo, które przebywało w nim dwa tygodnie. Pani Wiesława i pan Waldemar czują się dobrze. Troje osób, które otrzymało pozwolenie opuszczenia szpitala, przebywało w Łodzi.
Dzisiaj grzeje, jeden. Premier Morawiecki oficjalnie powiedział, co będzie z pięćset plus. Wielu Polaków będzie wściekłych. Dwa. Pierwsza ofiara koronawirusa w rodzinie królewskiej. Nie żyje księżniczka Maria Teresa z dynastii Bourbon Parma. Każdy przypadek rozpatrywany jest indywidualnie. Pacjenci, którzy opuszczają szpitale, muszą mieć przeprowadzone testy po dziesięciu dniach od opuszczania szpitala. Najlepsze newsy dnia, źródło, R M F dwadzieścia cztery. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.